Pokażę Wam dzisiaj, jak wykonać przestrzenne pióro. Będziecie potrzebować trzy albo cztery kolory. Ja wybrałam sobie cztery. Wybrałam dwie takie kartki A cztery i dwie takie troszeczkę ogryzki, po to, żeby Wam pokazać, że można zrobić wszystko, nawet gdy macie niepełne, niepełne formaty. Kartki musicie złożyć razem. Najpierw te dwie, które są w formacie pełnym, potem nałożyć kolejny kolor w taki sposób, żeby długość osi koloru się zgadzała i dołożyć trzeci kolor. Oczywiście jak macie normalnie kartki A cztery, mogą być jak najbardziej wszystkie kartki w jednym formacie. Teraz z tego trzeba wyciąć razem kształt. Kształt pióra można sobie narysować jak najbardziej. Taki nawet wydłużony liść, ale potem wiemy, że wiele piór wygląda w ten sposób też i wyciąć wszystkie kartki razem. Odsuwamy śmieci. I dalej, moi drodzy, procedura jest prosta. Zobaczcie, mamy cztery, cztery kolory. Ułożymy sobie teraz je inaczej, na przemian ciemne, jasne. I tak będą właśnie ze sobą na koniec sklejone, ale w tym momencie to nie jest wszystko. Musimy teraz ponacinać nasze pióra. Można wszystkie razem, jak najbardziej. Tak, zobaczcie, że tutaj zostawiam, prawda, taki fragment, który będzie nam to wszystko razem trzymał. Ponacinajcie dosyć gęsto.
Tu się nam trochę zgubiło, to pilnujcie, żeby się nie porozdzielały. O. I mamy. Oj, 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 rozrabiam. Mamy. O. Efekt końcowy, jaki chcemy osiągnąć, jest taki. Zobaczcie, że są sklejone i pozawijane do środka. Jak pozawijać? Po prostu. Można trzymać papier do zawijania na dwa sposoby, jak komu wygodnie. Pierwszy to jest, że zobaczcie, obracamy zagięciem do góry i po prostu każdy pasek, nożyczki wkładamy między nożyczki a kciuk i tak i ruch, jakbyśmy chcieli zawinąć na nożyczki. Myślę, że znacie ten sposób i tak trzeba wszystkie warstwy pozawijać. Na drugiej połowie pokażę Wam, w jaki drugi sposób można jeszcze sobie trzymać pióro do zawijania. Bo wiadomo, że każdy ma różne preferencje. Jednemu może być wygodnie w ten sposób, a drugi sposób można po prostu trzymać sobie zagięciem do dołu i odwrotnie. Oj, może się zdarzyć, nie szkodzi. Wkładamy też pasek pomiędzy kciuk a nożyczki i zawijamy. Musicie sobie tutaj ustalić kolejność warstw, ponieważ ta warstwa, która będzie na górze, czyli w samym środku pióra, musi być zawinięta najmocniej.
A im, proszę. I zobaczcie, ta warstwa, która jest w środku, jest zawinięta najmocniej, a potem coraz, coraz słabiej. I na koniec te warstwy trzeba ze sobą skleić. I <clears throat> zobaczcie, mam już tutaj nawinięte trzy, trzy warstwy. Pokażę Wam teraz, ponieważ ten pomarańczowy będzie warstwą ostatnią. Jak widzicie, ja już zawijam go bardzo mało. Warstwą ostatnią, czyli ta, która będzie na spodzie. Jak zrobić, żeby pozawijać tak mniej? Po prostu zawijacie same... Oj, urwałam. Naprawdę trzeba uważać. Zawijacie same końcówki. Po prostu przytrzymujecie sobie pasek troszeczkę wyżej, już nie tu w tym miejscu, ale po prostu wyżej. Zawijacie samą końcówkę. Jak już mamy zawinięte, teraz trzeba poukładać. Posmarować klejem środek, przyłożyć kolejną warstwę naszą, ponownie posmarować, przyłożyć kolejną warstwę i jeżeli mamy czwartą, to skleić razem cztery warstwy. O. I tak będzie wyglądało gotowe przestrzenne pióro. To jest baza. Możecie zrobić trzy kolory co najmniej, możecie zrobić cztery, możecie zrobić więcej kolorów. Możecie zrobić z cieniowanego papieru, możecie drobniej pociąć różne warstwy na różne grubości pasków, to zależy od Waszej fantazji. Możecie również później na przykład końcówki pasków gdzieniegdzie Pomalować albo flamastrem, albo złotą farbą, czy jakimś innym, innym kolorem. I, i tyle. I proszę przysłać mi zdjęcie wykonanego takiego y, pióra, jak również nie wyrzucać. Proszę później przynieść do szkoły, te pióra będą nam potrzebne. Także życzę Wam miłej pracy. Mam nadzieję, że będziecie się dobrze bawić przy produkcji piór jesiennych i zapraszam Was do pracy artystycznej.